Kochane dzieci, drodzy bracia i siostry, drodzy radiosłuchacze. Uroczystość Trzech Króli w liturgii świętej jest nazywana objawieniem pańskim, bo widzimy, że aby rozpoznać Pana Boga, rozpoznać Jego obecność, Jego działanie, ba, nawet aby uznać i poznać Jego miłość i gotowość pomocy, której nieustannie udziela ludziom, trzeba się niekiedy potrudzić, tak jak się natrudzili ci trzej mędrcy, czy trzej zwani trzema królami ze wschodu, o których słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Przybyli ze wschodu, z daleka. Była to długa i pewnie niewygodna wędrówka związana z podróżą na wielbłądach, ale jeszcze pewnie trudniejsza była wędrówka intelektualna, duchowa droga, poszukiwanie tej prawdy o tym kimś niezwykłym, zapowiedzianym w różnych księgach, zwłaszcza w księgach natchnionych, zapowiedziany przyszły król Izraela, którego szukali mędrcy i którego chciał zamordować przestraszony tą wiadomością Herod, król. Ciekawa rzecz, że ci dzisiejsi mędrcy dotarli do obiecanego Mesjasza, do tego niezwykłego dziecięcia urodzonego w niezwykłych warunkach, skromnych, ubogich w Betlejem, dotarli jednak przez trud własnego poszukiwania najpierw prości pasterze. Oni też umieli zauważyć znaki, umieli usłyszeć głos tych, którzy im mówili, że się narodził w Betlejem Mesjasz, król żydowski. Poszukiwanie, żeby dotrzeć do Jezusa, do prawdy o Bogu, trzeba mieć odwagę poszukiwania. Trzeba niekiedy mieć wrażliwość rozeznania tych znaków, które po drodze mogą nam być ofiarowywane. Trzeba tego dodatkowego słuchu, żeby i odwagi, i wytrwałości, żeby jednak dotrzeć do prawdy, która się kryje za tymi znakami. Naukowe poszukiwania, obserwacja różnych wydarzeń i dziś mogą pomóc w dotarciu do Pana Boga i w odkryciu nowej rzeczywistości nadprzyrodzonej, tej rzeczywistości, która już tu się na ziemi odkrywa, a która będzie naszym udziałem kiedyś po śmierci. Zauważmy jednak, że jako pierwsi do nowonarodzonego Mesjasza przychodzą ludzie skromni, ludzie skromnego, prostego serca.
To proste serce trzeba zachować, nawet będąc wśród najwyższych, najbogatszych, najbardziej wyeksponowanych ludzi. Myślę, że to jest bardzo ważna zasada, która jest otwarciem dla każdego z nas tych możliwości, jakie Pan Bóg otwiera przed każdym człowiekiem pokornego, skromnego serca. Jak to wytłumaczyć, że jednak mimo wszystko istnieje tak wielu ludzi, i to ludzi mądrych, uczciwych, prawych, a niewierzących? Jak wytłumaczyć, że dla jednych pewne znaki, wydarzenia czy słowa stają się drogą do odkrycia prawdy, a inni te same wydarzenia i te same znaki odrzucą, zlekceważą albo opacznie zinterpretują? Może to sprawa pokornego umysłu i serca jednak, albo może to wrażliwość sprawia, że niektórzy ludzie tę wrażliwość i tę potrzebę, tę tęsknotę za czymś więcej zachowują w sercach. A może też potrzebne są sprzyjające okoliczności albo pomoc odpowiedniego człowieka, abyśmy potrafili się zatrzymać, wyciszyć i zauważyć nowe źródło gwiazdy świecącej nad Betlejem, nad naszym Betlejem, nad prawdą naszego wędrowania do odkrycia Zbawiciela. I dzisiaj wielu mądrych ludzi, wybitnych naukowców dochodzi do wniosku, że niezwykłe bogactwo i fascynujący porządek we wszechświecie jest niemożliwy do przyjęcia bez Stwórcy, bez umysłu wszechmocnego, przerastającego mądrością ten porządek, który ludzie powoli odkrywają. Jest taki bardzo znany geniusz w dziedzinie fizyki, laureat Nagrody Nobla, Max Planck, który stwierdził w cudzysłowie, cała materia powstaje i istnieje tylko dzięki jakiejś sile, która wprawia cząsteczki atomu w wibracje i spaja układ słoneczny. Musimy przyjąć, że za ową siłą stoi świadomy i inteligentny umysł, będący matrycą tej całej bogatej materii. A znany na całym świecie włoski śpiewak operowy, niewidomy, Andrea Bocelli, który niedawno też gościł w Polsce, w ostatnio wydanej książce, współczując ludziom niewierzącym, z fascynacją mówi o Bogu, którego rozpoznaje się przez wiarę.
Cytuję, ateista przypomina znajdę, który zapytany o swe pochodzenie odpowiedziałby: mój ojciec, moja matka nie istnieją, nigdy ich nie spotkałem, nigdy o nich nie słyszałem. Zostałem znaleziony w koszu na śmieci, gdzie zmaterializowałem się ot tak przez przypadek. Zatem jestem dzieckiem przypadku. Nie, bracia i siostry, nasza wiara nie jest przypadkiem. Nasze istnienie na tej ziemi, nasza obecność dzisiaj w tym kościele nie jest przypadkiem. Jest wielkim darem, jest światłem wiary rozpraszającym mroki naszego życia i może być punktem oparcia bardzo ważnym w naszym życiu ziemskim, ale też w momencie przekroczenia tej granicy. Wiara jako odniesienie do Boga umacnia, obiektywizuje i porządkuje nie tylko życie konkretnego człowieka, nie tylko poszerza jego horyzonty myślowe, ale otwiera przed nami nową, nadprzyrodzoną rzeczywistość, daje sens życia i wprowadza nas na drogę zbawienia po śmierci. Wiara właściwie przeżywana, czyli traktowana z powagą i uczciwie realizowana, umożliwia trwały rozwój społeczeństw i narodów, bo prawdziwej wiary nie da się odłączyć od moralności, od etyki, od tych relacji stałych w rozwoju całych narodów i społeczeństw. Boże spojrzenie na to, co ludzkie, jest szersze niż spojrzenie samych ludzi. Warto o tym pamiętać. A co chrześcijaństwo ma do powiedzenia Europie dzisiaj? Nie ma do powiedzenia niczego nowego, ale ma nauczyć współczesnych Europejczyków zobaczyć człowieczeństwo nawet tam, gdzie inni widzą tylko element biologiczny do selekcjonowania przez aborcję, przez eksperymenty między embrionami. Tam, gdzie ci ludzie tego świata widzą tylko ekonomię i drugiego człowieka jako punkt odniesienia do wykorzystania, na ile on mi jest potrzebny. Myślę, że to jest bardzo ważny element, który wnosi wiara przez spojrzenie nadprzyrodzone na drugiego człowieka jako na obraz Boży, jako także na obraz Boży. Parę lat temu wrócił z wygnania w Stanach Zjednoczonych do ojczystej Rosji znany noblista Aleksander Sołżenicyn. Tuż przed wyjazdem ze Stanów Zjednoczonych na najważniejszym tamtejszym uniwersytecie w Harvardzie wygłosił wykład. W deszczu wysłuchało go wtedy 20 tysięcy ludzi. Znany był przecież jako krytyk komunizmu i doktryn lewicowych, za co był więziony przez wiele lat w sowieckich łagrach, gułagach na Syberii. Ale na tym spotkaniu powiedział z bólem do Amerykanów: Nie mógłbym polecić waszego społeczeństwa dla przekształcania mego sowieckiego narodu, bo dzisiejsze społeczeństwo zachodnie pomyliło wolność prawdziwą z fałszywą, wolność do czynienia dobra z wolnością do popełniania zła. A te dwie rzeczy nie są tym samym. Nieszczęściem świata współczesnego jest odejście od praw Bożych, definiowanych jako prawa natury, zawartych w 10 Bożych przykazaniach. Niestety w ostatnich czasach także w Europie i także w Polsce widzimy kolejny etap walki z Kościołem. Jest to też etap walki z Bogiem. Dla Pana Boga nie ma miejsca według tych ludzi w społeczności nowoczesnej. I ten etap jest rzeczywistością, a przestrzegają przed tymi wydarzeniami, przed tymi ludźmi ludzie mądrzy, którzy widzą i niepokoją się właśnie tą tendencją do szerzenia nienawiści, do manipulowania prawdy w wychowaniu nie tylko i dzieci, i młodzieży, ale całego narodu. Różni ludzie i różne struktury zła promują od lat tę walkę z Bogiem, z Kościołem, z etyką i tradycją. To przecież są nie tylko neomarksiści, i libertyni, i masoni, i inni ideolodzy relatywizmu moralnego. Warto i trzeba ich rozeznawać, nie potępiać, modlić się za nich, próbować przybliżyć im piękno prawdy o człowieku stworzonym na obraz Boga, o człowieku przeznaczonym do zbawienia. Ale zauważmy, że właśnie na ten temat, że w grudniowym numerze Niezależnego Tygodnika Warszawskiego, wydawanego przez ludzi świeckich, ukazał się wywiad ze znanym działaczem Solidarności, profesorem Bohdanem Cywińskim, w którym autor wyraźnie mówi, podkreśla o tę międzynarodową, zorganizowaną walkę z Kościołem dzisiaj. Na czym ona polega? Według rozmówcy, zacytuję jego odpowiedź. Najważniejsze zawiera się w haśle, że religia katolicka ma być jedynie sprawą prywatną i kwestią sumienia i nie może być mowy o jej publicznym wyznawaniu. Następnie, że religię katolicką należy wyeliminować i Kościół wyeliminować z życia publicznego, potem ograniczyć wewnętrzną działalność Kościoła metodami administracyjnymi i podporządkować go sprawującym władzę. Nie.
Religii nie można odłączyć od życia publicznego, od mego życia. Ja nie mogę być katolikiem tylko przy pacierzu, tylko w kościele. I to symbolika dzisiejszego dnia mówi, że my chcemy, żeby wiara, sumienie, liczenie się z Bogiem, z przykazaniami Bożymi, z szacunkiem do drugiego człowieka, do drugiego narodu, do biednego, potrzebującego pomocy, nie była zamknięta tylko do sumienia, czyli nigdzie, bo nie wiadomo, jakie to sumienie, ale żeby była realizowana w świecie, na zewnątrz, szczerze, nie dla jakichś politycznych czy jakichś innych osobistych korzyści, ale z poczucia godności, które widzimy w drugim człowieku, a które czerpiemy, którego uczymy się od Pana Boga. I ta uroczystość dzisiejsza przypomina też, że ani Herod, ani mordercy niewinnych dzieci w Betlejem nie pomagali ludziom ani nie odkryć się dobro sławo, wykonać dobre czyny. Zapisali swoje haniebne, haniebne karty w historii. Narodziny Jezusa, Syna Bożego, to początek epoki nowego człowieczeństwa, to czas przywrócenia ludziom godności dziecięctwa Bożego. Dokonało się to przez nasz chrzest. Razem z pastorami i razem z prawdziwymi mędrcami starajmy się więc rozpoznać w Jezusie Zbawiciela, który przyszedł na świat, aby uwolnić nas z niewoli szatana, aby rozproszyć jego królestwo kłamstwa i grzechu, aby powiedzieć, że każdy z nas jest dzieckiem Boga i że każdy z nas jest wezwany, aby rozeznawał zło i dobro i aby zwyciężał zło dobrem. Nasza obecność na modlitwie i nasz udział w dzisiejszej procesji i napisanie tego znaku krzyża i tych trzech liter pierwszych tych mędrców na ścianie naszego domu, na drzwiach, to znak naszej wiary. Pragnienie, żeby ta wiara liczyła się w naszym życiu, w naszym narodzie. Im trudniejsze czasy, tym liczniejszych i odważniejszych potrzeba ludzi mądrych i świętych, bo zahartowanych w cierpieniu, w prześladowaniach, w trudnościach. I dzisiaj Polska potrzebuje odważnych wyznawców wiary, potrzebuje świętych rodzin, świętych nauczycieli, świętych polityków. Naszą pokusą byłoby myślenie, że aby czynić wielkie rzeczy, trzeba wyjść z historycznego kryzysu, zmienić wszystko i koniecznie przezwyciężyć osobistą słabość. Pan Jezus jednak Myśli inaczej i żąda od nas, abyśmy dokonywali tych wielkich rzeczy dziś, tu i teraz, pozostając w kryzysie, w takiej rodzinie, w jakiej jesteśmy, w takim sąsiedztwie, w takim narodzie, z takimi trudnościami, jakie są. To jest właściwie wielka rzecz, której Pan Jezus od nas oczekuje. Podziękujmy zatem Panu Bogu za te czasy i za tych ludzi, i za te trudności, w których żyjemy, bo to wśród tych okoliczności jesteśmy potrzebni Panu Bogu, aby dokonało się jakieś ważne dobro wokół nas. To w tych dniach wspiera też nas swą łaską Bóg. To dziś wyproszę i uzyskam Bożą pomoc dla rodziny, Kościoła, dla ojczyzny, albo nie uzyskam jej nigdy. Taka jest prawda. Taka jest rzeczywistość. A zatem, drodzy bracia i siostry, zaufajmy Panu Bogu. On naprawdę ze względu na nas narodził się w Betlejem i ze względu na nas dał się rozpoznać mędrcom. Pan blisko jest. Rozpoznawajmy Go, szukajmy Go przez wiarę i modlitwę. Amen.